Denise, robisz mi wielką przykrość. To, że jestem naprawdę piękna, nie znaczy, że płytka. I mam w życiu wiele zainteresowań.
No, więc co to za temat?
Jubilerstwo.
O, właśnie, to nawet niezły pomysł.
No dobrze. Skoro wybrałyśmy temat, trzeba pójść do biblioteki.
Ach, nie warto, kochanie. Tutaj jest dokładny plan kairskiego bazaru. Zaznaczyłam wszystkie stragany z biżuterią. Tutaj jest złoto, srebro, platyna, diamenty, rubiny, cyrkonie, perły, obrączki ślubne, pierścionki zaręczynowe, kółka do nosa, kolczyki.
Tylko ty potrafisz nagiąć naukę do szaleńczych zakupów.
Cóż mogę dodać? Trzeba mieć talent.
Film z serii W Dolinie Królów.
Max, myślałam, że na mnie zaczekasz.
Czekałem przez 20 minut.
No, przepraszam, ale musiałam się spakować.
Cassidy, jedziemy tylko na krótkie zwiedzanie Doliny Królów. Nie będzie nas zaledwie parę godzin. Nie bardzo rozumiem, po co ci to wszystko.
Wzięłam tylko to, co jest niezbędne. Mam tu aparat, książki, trochę wody. Chcę, żeby ten referat wypadł nam na szóstkę.
A to?
W autobusie rozwiążemy krzyżówkę.
No można.
A więc najpierw zaczniemy od piramid, a potem obejrzymy Sfinksa i złapiemy autobus do Abu Simbel.
Wiecie co? Piramidy, świątynie, to są wszystko po prostu tanie stragany z pamiątkami. Pytam was, czy przyjechaliśmy tu po to, żeby robić byle jakie zakupy?
No to co proponujesz, Sean?
Poznać miejscowe obyczaje. Najlepiej przez tutejszych mieszkańców. W ten sposób będziemy mogli poznać prawdziwy Kair, wiecie? Bazary, kluby, restauracje. Co wy na to?
No cóż, to ma ręce i nogi. Jesteś w Rzymie, rób to, co robią Rzymianie, no nie? <laughs>
No, ale to jest Kair.
Oczywiście.
No tak.
W tej dolinie jest ponad 60 królewskich grobowców w pradawnym labiryncie ciągnącym się przez całe mile. Tutaj bardzo łatwo można się zgubić. Legenda głosi, że klątwa spadnie na tego, kto zakłóci spokój zmarłych. Niech więc nikt się nie oddala. Akcja ratunkowa nie jest wliczona w cenę zwiedzania. <laughs> Tędy proszę.
Max, co robisz?
Ciekawe, jak długo tu jeszcze będziemy.
Wyjdziemy stąd za 20 minut.
Dobrze.
A potem pojedziemy do Gizeh na nocne zwiedzanie piramid.
Co?
Zapomniałam ci o tym powiedzieć.
I nie zapytałaś, czy chcę?
O, myślałby kto, że masz jakieś inne plany.
Są pewnie za tym zakrętem. Albo nie.
No i dokąd teraz mamy iść?
No, sądzę, że wycieczka poszła w tę stronę.
Jesteś pewna?
Oczywiście. Tak myślę.
No tak, to jest właśnie koloryt lokalny i musicie przyznać, że to ja wyrwałem was z tej turystycznej nudy.
O tak, to znaczy z piramid i Nilu, ale za to znaleźliśmy historyczny śmietnik.
O, witaj, egipski młodzieńcze.
Tak, a gdzie jest twój wódz?
Jimmy to nie jest dziki człowiek, ale na pewno nie rozumie, co do niego mówisz. Proszę, wybacz nam, on zawsze tak głupio się zachowuje.
Jesteście z Ameryki?
Trafiłeś, tak, jesteśmy z Ameryki. A ty jesteś z Egiptu, no wiesz, zachód, wschód. O co nam chodzi? Znaleźć podstawy porozumienia.
Chcecie zagrać w karty? Najwyższe stawki bez ograniczeń.
<laughs> Zdaje się, że trafiliśmy. Przełóż i rozdaj, mały, przełóż i rozdaj.
Nie, Sean, to nie jest najlepszy pomysł. Dopiero poznaliśmy tych ludzi.
Nie bój się, czuję, że będę miał szczęście. Nazywają mnie królem gier. Asem, a nie raz. Mistrzem.
Klęski!
Nie, chciałem powiedzieć kanasty, ale... Mam na sobie szczęśliwą kurtkę. To ciuch z Hollywood. Sprzedawca zarzekał się, że nosił ją jakiś kuzyn Franka Sinatry. <laughs>
Może już wystarczy tej wizyty, co? Idziesz ze mną oglądać Nil?
Jasne, stary, czy to jest ta wielka rzeka?
Tak.
A myślisz, że jest tam wodna zjeżdżalnia?
A więc tak, nie mam przy sobie dużo gotówki, ale może zainteresuje kogoś na przykład to, co? To jest sporo warte. O?
Już prawie rąk nie czuję od noszenia tych twoich zakupów.
O, nie tylko moich.
Ja też jestem wykończona, a jeszcze przed nami zwiedzanie muzeum.
Nie, nie, nie. Przedtem musimy pójść do tej kobiety z biżuterią. W każdej chwili ma mieć nową dostawę bursztynu.
Ashley, oczywiście trudno będzie ci w to uwierzyć, ale nie wszyscy, którzy widzą cię, kiedy kupujesz ceramikę, przymierzasz kolczyki, uznają to za poważne badania.
Wiesz, Denise, ty masz swoje podejście do nauki, ja mam swoje.
Może użyłabym swojej pałeczki Navajo, żeby zdecydować, w którą stronę pójść. Albo można się rozdzielić.
Rozdzielmy się.
Rozdzielmy się.
A? O, i kto znowu wygrywa? <laughs> Nie możecie mieć tak dużo figurek Sfinksa. Naprawdę.
Jesteś dobrym graczem. Muszę teraz przestać. Czuję się upokorzony.
Co? Nie, nie przerywaj teraz, nie. Zabawa dopiero się zaczyna. Jeszcze jedno rozdanie. Dam ci fory. <laughs>
Tak, mojemu tacie przydadzą się nowe dżinsy.
Sean, co tu się dzieje?
No cóż, kilka nie najlepszych rozdań, ale na pewno się odegram. Jeszcze tylko jedna partyjka. Tylko jedna partyjka.
Nie ma mowy.
Co? Straciłem 32 rozdania z rzędu. Sądzę, że jednak mam prawo. Co?
Sean, wydaje mi się, że już nie bardzo masz o co grać.
Ładne bokserki.
Dobra, wiem, że te hieroglify już były.
To dlatego, że krążymy tu w kółko od godziny. Nie zrobię już ani kroku dalej.
No może gdybyś nie nosiła ze sobą takiej ilości niepotrzebnych rzeczy, byłabyś mniej zmęczona.
Kiedy zabłądzisz, najlepiej zostać tam, gdzie się jest, żeby ktoś mógł cię znaleźć.
O tak, świetny pomysł. Tylko patrzeć, jak przemaszeruje tędy oddział starożytnych Egipcjan. Słuchaj, wiem, gdzie jesteśmy. Przyszliśmy stamtąd, więc to oczywiste.
Tak? Ja też wiem, gdzie jesteśmy. W labiryncie i nie wiemy, jak z niego wyjść.
No dobra, zabłądziliśmy. Jesteś zadowolona?
Wyobraź sobie, że nie. Wiedziałeś, że archeolog, który odkrył to miejsce, zginął w katastrofie lotniczej tydzień później?
No i co?
A w tydzień później jego współpracownik umarł na tajemniczą chorobę. Mówię ci, że bogowie rzucą klątwę na każdego, kto zakłóci spokój faraonów.
Nie sądzisz, że twoje gadanie zakłóca ich odwieczny spokój?
Słyszałeś coś?
Nie. To chyba wiatr.
Jaki wiatr? Jesteśmy pod ziemią!
No to może nietoperz czy coś takiego. Nie wiem. Sprawdzę.
Idę z tobą. Co to było?
Nie wiem, ale nie brzmiało dobrze.
Nie mogę uwierzyć, że ten dzieciak tak mnie ograł. Jestem spłukany! To koniec! Dno! Ech, idę się przejść po pokładzie. Tak.
Ale jesteś tylko w ręczniku.
<laughs> Nieważne. Niżej już nie można upaść.
Naprawdę trzeba coś zrobić, żeby mu pomóc.
O! Chyba wiem co. Tak! Jest! Kiedyś sam trochę grywałem w karty. Odegram się za Seana, nie ma mowy. <laughs> Wcale nieźle, prawda?
Założę się, że nikt nas nie szuka.
Szukają.
Nie pamiętasz, że zapisałam nas na tę nocną wycieczkę? Nikt się nas nie spodziewa przed północą.
Świetnie.
Kto mógł przewidzieć, że zgubimy się w wielkiej egipskiej dziurze? Zaglądałeś do tego przewodnika 4 razy. Myślisz, że znajdziesz tam jakąś nową mapę? Teraz na pewno żałujesz, że nie wziąłeś nic do jedzenia?
Przeżyję.
Mogę się podzielić, ale przyznaj, że wzięłam z sobą potrzebne rzeczy.
Pasuje.
Jak chcesz. Co jest z tą twoją niezrozumiałą pozą samotnika?
O co ci chodzi? No tak, nie każdy lubi, kiedy na niego zwrócone są światła reflektorów.
Wiesz, kiedy mój tata był w marynarce, przeprowadzaliśmy się chyba z 1000 razy. Wszędzie byłam zawsze nowa. Nienawidziłam tego. Więc żeby to zatuszować, udawałam, że jestem kimś innym. Kimś, kto umie rozmawiać z ludźmi, śmiać się, dowcipkować. No i po jakimś czasie stawałam się całkiem inną osobą.
To znaczy, że pod tą całą zewnętrzną powłoką kryje się nieśmiała dziewczynka?
Przy tobie chciałabym być otwarta.
Przepraszam, nie chciałem. Zewnętrzna powłoka też jest fajna.
Hej! <laughs> Dopiero co włożyłam baterię. To klątwa faraonów.
Raczej kiepskie baterie.
Max, na wypadek, gdybyśmy stąd nie wyszli, chcę, żebyś coś wiedział.
Co?
Nieważne.
Nie, nie, nie. Co chciałaś powiedzieć?
Jesteś najfajniejszym chłopcem na statku.
Dobra, ja też chcę coś ci powiedzieć.
Co?
Witajcie, mistrzowie. Co powiecie na małą partyjkę? Mam czegoś takiego o wiele więcej. Mortal Kombat, Donkey Kong i wiele innych. Ping!
Czego chcesz?
Wiesz, czego chcę. Masz to na sobie. Tym razem ja wybiorę grę.
Chodź, pokażemy to Ashley.
Chyba padnie.
Zdaje się, będziecie żałować, że nie byłyście ze mną na bazarze dziś wieczorem.
No właśnie, z pewnością brakowało ci tam tragarzy.
Nie. Tylko udało mi się kupić niezwykły bursztynowy wisiorek. To coś wyjątkowego. Rzecz o dużej wartości.
O, naprawdę? To znaczy, że mogą być tylko dwa.
Nie, trzy. A właściwie pięć, bo jeden dla mamy, a drugi dla mojej nauczycielki.
Gdzie to kupiłyście?
Byłyśmy w takim sklepie, gdzie je wyrabiają.
To też tam dostałyśmy.
A najdziwniejsze jest to, że dostaliśmy je po
Ciekawe.
Po cenie hurtowej!
cenie hurtowej.
Dlaczego ciągle mi dokuczacie?
No i co?
Teraz ty.
Jest! Mam to, co chciałem! Wygrałem! <laughs> Panowie, było mi miło i w duchu prawdziwych, pozytywnych stosunków międzynarodowych zabieram z sobą tylko rzeczy Seana. Wy możecie zatrzymać swoje rzeczy. Dla siebie chciałem tylko zachować jedno.
Tylko nie nasze bokserki, proszę!
<laughs> Nie, nie, chcę tylko to. Zresztą to nie jest egipska specjalność. <clears throat>
Halo? Hej, hej! Gdzie jesteście? Hop, hop!
Max? Max, obudź się, ktoś nas woła. Hej, hej! Hej, hej, jesteśmy tutaj!
O, no, nareszcie są. Kiedy nie zjawiliście się na zbiórce, zaczęliśmy poszukiwania. Nie przyszło nam do głowy, że zawędrowaliście aż tak daleko.
Chodźmy już stąd.
Pamięta pan, co pan opowiadał o klątwie faraonów?
Tak.
To prawda. Bogowie musieli uznać, że zakłócamy spokój faraonów, bo usłyszeliśmy takie dziwne, świszczące głosy.
Świszczące głosy? Coś takiego...
Pan też je słyszał?
Tak, to był gwiżdżący Radża, tutejszy nocny stróż. <laughs>
No dobra, straciłem panowanie nad sobą i nie zamierzam więcej brać się za hazard. I mam szczęście, że trafił mi się taki kumpel, więc może oddasz mi moją kurteczkę.
Nie.
Nie pasuje na ciebie.
Nie szkodzi.
Zimno mi.
Mnie też.
Zaczekaj.
Czy to możliwe? Oczywiście. Egipska bogini zakupów. Bądź pozdrowiona.
To dziwne, że twoich dowcipów nie wykorzystano dotychczas w telewizji.
Właśnie pracujemy nad wizualną stroną referatu o sztuce dekoracyjnej. Widzisz, to jest właśnie pierwsza korona egipskiej monarchii.
To nie całkiem tak.
Ale w książce...
W starożytnym Egipcie były dwie korony. Jedna w Górnym Królestwie, druga w Dolnym. Ta podwójna korona była używana dopiero po zjednoczeniu, około 3200 lat przed naszą erą.
Jesteś pewna?
Pamiętacie tę kobietę, od której kupiłam naszyjnik? Rozmawiałam z nią potem bardzo długo. Ona pochodzi ze starożytnego rodu królewskich jubilerów. Dowiedziałam się od niej naprawdę bardzo ciekawych rzeczy.
No proszę. A mówiłaś, że ona jest materialistką z pustą głową.
To nie było całkiem tak. Ashley, poczekaj! Naprawdę przydałaby się nam twoja pomoc.
I co?
I powinnyśmy były cię posłuchać.
Mhm.
I przepraszamy.
I co jeszcze?
Tobie to chyba sprawia przyjemność.
Cześć! Hej, hej, prawie taką jak zakupy.
Hej! Gdzie byłaś wczoraj wieczorem? Pani Mitchell mówiła, że zgubiliście się z Maxem na pustyni.
Spędziłaś z Maxem noc?
Nie, nie, to nie było tak. Nic z tych rzeczy. Zabłądziliśmy i siedzieliśmy całą noc w labiryncie. Bez jedzenia, bez wody i światła.
Ojej, byłaś z Maxem całą noc? W ciemnościach?
Daj spokój, Tamiro. Oni byli w strasznej, ciemnej dziurze. Nie ma w tym nic romantycznego.
No cóż, właściwie... Masz rację, nie było w tym nic romantycznego.